Zastanawiasz się, jak usunąć niechciane rzeczy ze zdjęcia? Oglądaj film do końca. Pamiętaj, aby zasubskrybować kanał i naciśnij dzwoneczek, aby nie przegapić kolejnych filmów oraz zostaw łapkę w górę, a teraz zaczynamy. A więc, aby usunąć dowolną rzecz ze zdjęcia, tak jak możecie zobaczyć usuwanie samochodu właśnie z ulicy, musimy przede wszystkim wejść na stronę, którą widzicie na ekranie. Link do tej strony jest w opisie tego filmu. Następnie należy załadować na tą stronę zdjęcie, z którego będziemy usuwać dowolną rzecz. Aby to zrobić, klikamy przycisk belkę poniżej Prześlij obraz. Teraz zaznaczamy zdjęcie, z którego chcemy usunąć element, a następnie klikamy w prawym górnym rogu Gotowe. No i trwa ładowanie zdjęcia na stronę. Zdjęcie zostało załadowane, więc teraz należy zaznaczyć obszar na zdjęciu, który ma być wymazany, więc po prostu palcem musimy zaznaczyć cały obszar zdjęcia, który wymażemy, a następnie klikamy belkę po prawej stronie Wymaż. No i jak widzicie, osoba, którą zaznaczyłem, po prostu znikła z naszego zdjęcia. Takie zdjęcie możemy pobrać na nasz telefon. Aby to zrobić, klikamy belkę powyżej Pobierz, a następnie belka poniżej Pobierz obraz w rozdzielczości. No i trwa pobieranie pliku. Plik został pobrany. Teraz przechodzimy do galerii telefonu. Pobieramy z galerii nasze zdjęcie, klikamy, wyświetlamy nasze zdjęcie, no i cieszymy się zdjęciem, z którego usunęliśmy dowolny element. Jeżeli pomogłem lub nie wiedziałeś o tym, zostaw łapkę w górę, wspierając moją pracę, napisz komentarz, no i koniecznie subskrybuj kanał i naciśnij dzwoneczek, aby nie przegapić kolejnych odcinków. Zobacz też inne moje filmy. Cześć!